Co panowie chcą? Żeby było celnie, czy skopem?
Celnie.
No to strzelbę gładkolufową, zdecydowanie. Znana z gier, filmów, to się pakuje do magazynka, przeładowanie i gotowy do strzału.
To. Aha. Przeładować.
Idziemy na szkolenie, zapraszam. Przed każdym strzałem trzeba będzie broń ręcznie przeładować, to jest ten tak zwany ruch pompki. Skoczę tylko po amunicję i zaraz zaczynamy.
Dobra.
Ta strzelnica, na którą Rafał mnie zabrał, to przypomniała mi czasy młodości, jak byłem w wojsku. Właśnie w wojsku strzelałem i to było następny raz, jak strzeliliśmy teraz razem.
No właśnie, a, a ja nigdy nie byłem w wojsku i nigdy nie strzelałem. To słuchaj, jak ja dostałem tą broń, to mówię, Boże, żebym ja tylko nie zabił instruktora.
No.
Czy nie tak smucisz?
A tak się zastanawiam, po co mi się w ogóle tu przyszli, Rafał.
Nie smuć się. Nie smuć się. Specjalnie ciebie zabrałem tutaj, żebyś się troszeczkę rozerwał. Żebyś zapomniał o tych wszystkich swoich problemach. Jak sobie trochę postrzelasz, to się odprężysz.
Mówisz, że to...
Będzie wszystko dobrze.
Dobra, panowie, jestem, możemy zaczynać. Policzek do kolby. Dobra, ładujemy, walimy. Super, gotowy do kolejnego strzału.
O.
Ustawiamy się. Prawa ręka tu, nachwyt, odbezpieczony. Super, przeładuj. Sprawdzamy pusto, to możemy odłożyć. Panie Rafale, nasza kolej.
Gabriel, no.
Bierzemy strzelbę, kolba do ramienia, przeładuj, to mocno i do przodu.
No.
Za wysoko, nie bój się, wali.
Wow.
Super. To panowie, zapraszam ze mną do tarcz.
Iskry lecą, ale...
Zobaczymy, co się tam udało trafić. No, pan Gabriel to sobie świetnie poradził. Panie Rafale,
No bo Gabriel był w wojsku, proszę pana. Ja nie byłem w wojsku.
<laughs> musimy sobie trochę popracować. Mamy dwie przeszczeliny, trzech nam brakuje. U pana Gabrysia bardzo ładne skupienie.
Trochę się bałem, bo jak mówisz, że to tak odbija się, mówię, jeszcze mi ramię złamie.
Ty się bałeś? Ty się bałeś? A widziałeś, jak mi ręka chodziła? Przecież ja w ogóle pięć, pięć czy sześć razy oddałem strzał poza tarczę.
Dziękuję ci, Rafcia. Świetna, świetna sprawa.
Za co? Tak?
W ogóle tak się zrelaksowałem.
To się cieszę.
Nawet sobie nie zdajesz sprawy.
Cieszę się. O to, o, o to właśnie chodzi, o to właśnie chodziło, żebyś zapomniał troszeczkę.
Naprawdę bardzo mi się to spodobało. <laughs> W ogóle zapomniałem o wszystkim, wiesz?
Tak?
No.
No to super.
Fajne
Pewnie, że się
Dziękuję
przeżycie.
podobało.
Dziękuję bardzo.
serdecznie.
Dzięki.
Zapraszamy. Do zobaczenia.
Dzięki. No.